Oprócz tego, że te barwy są niezwyciężone, myślę, że to są jedyne słuszne barwy, które tutaj powinny e, mieć miejsce.
Czołem Wielkiej Polsce, z tej strony Maciek z kanału Antyglobaliści Polska.
Mam na myśli, że no, nie będziemy tutaj bezpośrednio nawiązywać do środowisk, które z pewnością chciałyby ten marsz zakłócić, ale naprawdę te białe-czerwone flagi są solą wokół dla niejednych, którzy chcieliby, aby one kompletnie dzisiaj zniknęły z ulic Warszawy.
Witam na Marszu Niepodległości. Idziemy z Konfederacją Korony Polskiej. Stop Ukrainizacji Polski! Cześć! Pamiętasz mnie? Witam cię! Dawno mnie nie było.
Dokładnie tak, a ja bym chciał jeszcze Państwu przypomnieć i podziękować serdecznie wszystkim, którzy dzisiaj są wśród Was, prowadzą zbiórkę na tegoroczny Marsz Niepodległości.
No ja wiem, ja wiem. Ja
Pamiętajcie, żeby wrzucić im kilka złotych do puszki.
miałem tak zawalony czas pracą.
To jest ważne, żeby ten marsz mógł się odbywać, mógł przechodzić ulicami Warszawy.
Nie miałem wolnego weekendu w ciągu ostatniego pół roku.
Każda złotówka jest naprawdę na wagę złota.
Dokładnie, możecie wesprzeć ten marsz finansowo, ale ja też tutaj z tej sceny chciałbym serdecznie wszystkich zachęcić do tego, aby angażować się publicznie, aby angażować się społecznie, aby za rok nie być tylko uczestnikiem Marszu Niepodległości, ale rzucić realną cegiełkę swojej ciężkiej pracy do tego, aby ten marsz powstał.
Przyjdę.
Bo nie zapominajmy, szanowni państwo, O, jako organizatorzy gwarantujemy, że ten marsz jest inicjatywą oddolną, tworzoną przez zwykłych Polaków, zwykłych ludzi, którzy na co dzień zajmują się pracą, domem, rodziną, dziećmi, a po pracy poświęcają swój prywatny czas na to, aby ten marsz wyglądał tak, jak w tym momencie wygląda.
Chociażby trzeba tutaj wspomnieć o naszych kolegach ze Straży Marszu Niepodległości, którzy dbają o to, żeby marsz po raz kolejny przeszedł bezpiecznie. Dajcie im wielkie brawa za ich wielką pracę.
Myślę, że to najlepszy moment, aby zapowiedzieć naszego pierwszego mówcę, tego, który naprawdę się naharował, który poświęcił masę prywatnego czasu, aby ten marsz wyglądał tak, jak wygląda. Całe zamieszanie wokół Marszu Niepodległości miało się odbić na tym marszu, ale jak widzimy, wygląda to naprawdę imponująco, a właśnie ten człowiek, który zaraz do Państwa przemówi, jest jednym z tych, który zarywał przysłowiowe nocki, aby ten marsz mógł dzisiaj przejść ulicami Warszawy. Dlatego z tego miejsca chciałbym serdecznie zaprosić prezesa Stowarzyszenia Marszu Niepodległości, byłego członka Zarządu Głównego Młodzieży Wszechpolskiej, kolegę Bartosza Malewskiego. Wielkie brawa!
Czołem Polacy!
Czołem Wielkiej Polsce!
Gromadzimy się w sto piątą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. jedenastego listopada to jest ten dzień, kiedy z dumą i radością świętujemy polską niepodległość. To jest ten dzień, kiedy dziękujemy, jesteśmy wdzięczni i oddajemy cześć wszystkim tym, którzy żyli przed nami i którzy pracowali i budowali Polskę, którzy kształtowali polskiego ducha. I wtedy, kiedy było trzeba, oddawali dla Polski życie. jedenastego listopada to jest ten dzień, kiedy świętujemy determinację Polaków do życia w wolności, do bycia niezależnym, do bycia samodzielnym.
Co jesteście Państwo za
Ale Polska to nie jest tylko ziemia na mapie.
agencja?
Polska niepodległość i polska suwerenność to są te wartości, w których obronie dzisiaj stajemy, w której obronie dzisiaj idziemy.
Telewizja Trwam? Twierdzą, że są z telewizji Trwam, ja twierdzę, uważam, że są socjalistami.
Polska niepodległość nie spadła nam z nieba.
Słucham?
Polska niepodległość jest owocem trudu wielu pokoleń, które były przed nami.
Super. Okej. Okej.
Niepodległości i suwerenności nie zawdzięczamy żadnym obcym ośrodkom politycznym. Tę niepodległość i tę suwerenność jako naród wywalczyliśmy sobie sami. Niepodległość nie jest nam dana, ale niepodległość jest nam zadana. I każdy z nas dzisiaj musi podejmować aktywność, musi podejmować działania po to, aby tej niepodległości nie utracić. Widzimy, co dzieje się na świecie. Widzimy, że coraz częściej dochodzi do konfliktów zbrojnych, konfliktów zbrojnych, które są tuż obok nas. Widzimy, że Rosja toczy brutalną wojnę na Ukrainie. Wiemy doskonale, że Rosja Rości sobie prawa także i do państwa polskiego. I nie ma na to naszej zgody.
To co to za... Co to cymbał pisowski znowu gada?
Szanowni Państwo, widzimy też konflikt na Bliskim Wschodzie.
Na litość Ja bym tam poszedł i bym temu gościowi powiedział.
Coraz częściej dochodzi do tych niepokojów, do działań wojennych, ale zagrożenia militarne to nie są jedyne zagrożenia, które